Cześć, cześć wszystkim, witam bardzo, bardzo serdecznie w ten bardzo gorący dzień. Popijam sobie właśnie mrożoną kawę domowym sposobem robioną, bardzo biedną, gorzką, ale i tak najlepszą na świecie, bo to kawa.
But I set fire to the rain.
Słuchajcie, jest trochę późno, jest godzina 17:20. Możecie słyszeć co jakiś czas hałasy, bo aktualnie myszoskoczki się obudziły i będą mi właśnie hałasować, a z kolei koty Jacek i Kiera śpią sobie w najlepsze i próbują się ochłodzić o wszystko, co się da. No dobra, a dzisiaj mamy aktualizację. Aktualizacja nie jest nowa, bo pojawia się tak mniej więcej co roku. I słuchajcie, tym razem zespół SSO trochę zaszalał, bo stworzył trzy różne promocje. Pierwsza promocja to jest 30% zniżki na jednomiesięczne konto Star Rider, a do tego bardzo ładny zestaw biwakowy, taki biało-niebieski, taki ekri niebieski. Nie wiem, bardzo ładny, chciałabym go mieć, ale niestety nie można go kupić w grze. Co bardzo mnie boli, bo bardzo mi się podoba. Tak, a do tego następna promocja to jest zniżka na jednorazową opłatę Star Rider, to znaczy Lifetime. Dla tych, co bardzo skorzystać z takiej promocji, to jest właśnie bardzo dobra wiadomość, bo do tego jest tropikalny letni sprzęt i zwierzak perłowa Panda Ray. A do tego 1200 Star Coins i 15% zniżka właśnie na Star Rider. Dobra, to była druga promocja i jeszcze jedna promocja to jest podwójny Star Coins. Także wiecie, jeśli bardzo chcecie skorzystać, to proszę Was bardzo. Stroje są bardzo ładne, ta druga promocja z tym lifetime'em, to strój do niego jest taki bardzo kolorowy, kwiecisty i można go kupić w grze. Co jest też bardzo dobrą wiadomością dla tych, co może się ten zestaw spodobać. No dobra, mam już 4 minuty materiału i zabierajmy się za aktualizację. Strażniczka Marisol. Marisol, Midsommara to święto związane z długimi dniami letnimi, które obchodzimy razem z przyjaciółmi i rodziną. Jest ono szczególnie popularne w północnej Europie, jednak nigdzie nie świętuje się tak jak w Jorviku. W tym roku uroczystości związane ze świętem Midsommar organizują strażnicy leśni w Jorviku. Będzie to największy festiwal ever. Wszystko jest już prawie gotowe. Zostało już tylko kilka rzeczy do zrobienia. Czy ty i twój konia możecie nam pomóc?
O to chodzi. Możesz pomóc moim przyjaciołom przy trzech czynnościach. Stanisław jest odpowiedzialny za postawienie słupa majowego. Nasz ekspert bezpieczeństwa Ashley ma za zadanie rozpalić ognisko. A zaś Dylan musi rozstawić stoły. Jeśli nam pomożesz, szybciej rozpoczniemy imprezę. Na każdym festiwalu letnim nie może zabraknąć ogniska, które będzie nastrajać wszystkich do imprezy przez całą noc. Musimy zebrać drewno, dolać podpałki i zapalić ognisko, czyż nie? No właśnie nie. Strażnicy bardzo ostrożnie obchodzą się z ogniem. Wystarczy jedna iskra, żeby spalił cały las. Dlatego w tym roku robimy ognisko bezpiecznie. Wybrałam już miejsce na ognisko. Jest ono zlokalizowane 18 metrów od najbliższych drzew i budynków. Teraz potrzebujemy podpałki. Stary Jasper powiedział, że możemy zabrać drewno, które przechowuje przy farmie po tamtej stronie. Możemy je tutaj przynieść, a może ci, Bread Angel, twój chlebek. Pamiętaj tylko, żeby podczas przewożenia drewna na koniu zachować wszystkie środki ostrożności. Zasada numer 1. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dokładnie. I nie można tego zapomnieć ani w grze, ani tym bardziej w realu, bo teraz będą te wszystkie imprezy właśnie na zewnątrz, a pewnie znajomi grilla rozpalą albo my sami. Także trzeba się liczyć z tym, że ogień to jednak jest żywioł i można coś zjarać, albo się, albo kogoś, albo las. Tak jak Ashley powiedziała. Doskonale, możemy rozpalić ogień. Dodatkowo wyeliminowaliśmy ryzyko pożaru na farmie Jaspera. Udało się upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Ogniska wszystkie robimy pod kontrolą rodziców albo kogoś starszego w formie bezpiecznej, a w razie jakichś problemów dzwonimy po pomoc. Począwszy od straży pożarnej, potem do leśników, jeśli robimy to w lesie. Potrzebujemy więcej drewna, jeśli ognisko nie zgasło przez całą noc. Wiemy, gdzie je znaleźć. W pobliżu placu budowy getta widziałam mnóstwo odpowiedniego drewna. Chlebek pomoże ci je przewieźć. Kradzież? Jaka kradzież? Strażnicy Jorviku są urzędnikami rządowymi. Po prostu wykorzystujemy to drewno dla dobra publicznego. Wcale nie. Nie, tak się nie robi. Najpierw potrzebują zgody i wszystkich dokumentów, a tych dokumentów nie mają. Proszę mi pokazać jakieś papiery na to. Gdzie jest mój chleb?
Dobra, mamy wszystko. Strażniczka Ashley, co masz nam dalej do powiedzenia? Co chcesz nam przekazać i jaką mądrość tym razem? Na początek powinno wystarczyć drewna. Podejrzewam, że Kema z lasu Mistfall przyniesie więcej drewna, które pozyskała podczas karczowania szlaków. Impreza się rozkręca, tak widzę. A tam zabrakło kropki, proszę pani. Czas rozpalić ogień. Zazwyczaj robię to sama ze względu na bezpieczeństwo, ale bardzo przydała nam się twoja pomoc. Może chcesz, a więc czynić honory? No nie wiem, a to bezpieczne? Nie poparzę się? Nie spalę nic? Na pewno? A że na 100%? Ufasz mi? Yahoo! Dobra, mamy to. Mamy ognicho, można piec kiełbachy. Tak, płoń, płoń, płoń! Tak. <clears throat> Przepraszam, czasami daje się ponieść emocjom. Bardzo dobra robota, oczywiście mówię o ognisku. Bardzo bezpiecznie. Ale czasem to E nie działa. Z tego, co tu widzę, nie podoba mi się to. Halo, halo, chcę pogadać z Dylanem. Halo, halo. Świetnie, to pewnie o tobie wspominała Marisol. Zajmuje się organizacją bankietu. A podamy łosia... Kurczę, łososia. Podamy łososia z południowej podkowy. Śledzia z zachodniego przylądku. Czemu z południowej podkowy? Z południowego kopyta, proszę pana Dylanie. Strażniku Jorwiku. Śledzia z zachodniego przylądku, ziemniaki z farmy Steve'a oraz świeże jagody z lasu Mistfall. A czy las Mistfall to nie jest czasem taki park narodowy jakby? Z parku narodowego nie powinno się nic wynosić, czy to prawda? Czy nie powinno się nie zrywać roślin? Już mi ślinka cieknie. Oczywiście, najpierw ja muszę zadbać o naszych gości. W każdym razie, zanim podamy jedzenie, ktoś musi ustawić stoły i krzesła. Pomoże mi w tym Thomas Murland, a pożyczy nam składane krzesła i stoły ze swojej stajni. Są już przygotowane, dlatego musisz tylko pojechać do niego na koniu i je odebrać. <clears throat> Zabieramy. Jeszcze jedno gdzieś jest. Gdzie jest to? O, nie widzę. Nie widzę pomocy. Tu. Nie to. Nie to. Ja nie chcę z Julią. Po co mi Julia? Ja nie chcę Julii. Nie! Kij. Dobra, <laughs> będę mieć zaznaczone zadanie. Laguję, mam nadzieję, że tego nie widzicie. Nie podoba mi się to, że są takie szare modele. Jej, odskoczyłam. Yahoo! Dobra robota, stoły i krzesła gotowe. Przypomnij mi później, żebym podziękował Tomasowi. Bardzo nam w tym roku pomógł w przygotowaniach do uroczystości. Jak sam powiedziała, zależy mu na tym, żeby dziewczyny, które przyjechały do Jorviku na obóz jeździecki, zapamiętały to miejsce jak najlepiej. No właśnie, ja tutaj przyjechałam tylko na jedno lato na Jorvik, a już jestem tutaj trzeci rok, także no fajnie. <laughs> No dobra. Ale najlepsze w Jorviku są bankiety. A czas się do nich przygotować. Pyk, pyk, pyk. Dobra, stoły, krzesła rozstawione. Są już rozstawione. Dawaj, Dylan, co tam masz jeszcze nam do powiedzenia? Catering. James z Fortu Pinta sponsoruje jedzenie. Właśnie przygotowałam od niego wiadomość. Wszystko jest gotowe do odbioru. A czy możesz udać się do Fortu Pinta i zająć się transportem posiłków, a znajdziesz je obok dyskoteki? Na dobrej imprezie musi być głośno. Na tegorocznej imprezie spodziewałam się tłumów. Rozmowy i śmiechy wszystkich przybyłych mogą zagłuszyć muzykę, a przecież dobra impreza to głośna impreza. Chcę, żeby każdy poczuł mocny bas. Na szczęście James obiecał Latasza, że pożyczy nam swoje nagłośnienie z dyskoteki w Forcie Pinta. Możesz zająć się przetransportowaniem sprzętu? Oczywiście, że tak. W końcu jadę tam po catering, tak? Pracuję obecnie nad podsumowaniem półrocza. Nic nie obiecuję, ale mam nadzieję, że pojawi się on do końca miesiąca na kanale razem z tymi najbliższymi aktualizacjami, które do końca miesiąca mają się pojawić, czyli na pewno ta dzisiejsza i chyba ta przyszłotygodniowa, ale nie jestem pewna, spojrzę teraz w kalendarz. Tak, to będzie dzisiejsza i przyszłotygodniowa aktualizacja. Ona ma się pojawić 30 czerwca, czyli ostatniego dnia miesiąca i mam nadzieję, że najpóźniej 1 lipca pojawi się ten odcinek na kanale.
Dobra, mamy catering, mamy napoje. Nie mamy jeszcze tylko głośników. A, dobra, to tam już muszę podejść pieszo. Przyznajcie się, ci co grają w nasze kochane SSO, czy po tej aktualizacji, gdzie wprowadzili tą zmianę w to spamowanie W albo strzałką w górę, czy nadal spamujecie, czy już przestaliście? Bo mi się zdarza nadal spamować ten jeden przycisk. Żeby mi czasem koń nie zwolnił. Wiecie, o co chodzi. Kto gra, ten wie. O, przeklikałam. Ale dobra, to było coś w stylu doskonale, bierzemy się do roboty, czy coś takiego. Nie wiem, nie doczytałam. Możemy podkręcić muzykę, zapowiada się epicka impreza letnia. No pewnie, że tak. O, już mamy imprezę. Zawsze uwielbiałam festiwale letnie, bo spotykała się na nich cała społeczność, a dlatego w tym roku zapraszamy ludzi, których możesz spotkać w całym Jorviku, a może poznasz także nowe osoby. Kiedy trwały przygotowania do bankietu, zajęłam się zaproszeniami. Muszę je tylko wysłać, a pomożesz mi w tym? Wrzuć zaproszenia do czerwonej skrzynki. Ja naprawdę nie chcę siedzieć do nocy z tym montażem. Ja jeszcze dzisiaj chcę zmontować tamto trochę. Już jestem pod koniec zbierania materiałów obrazowych. Także to jest bardzo duży postęp dla mnie. Stoły i krzesła gotowe, jedzenie gotowe, dobra nuta gotowe. Git. Wszystko gotowe, dziękuję za pomoc, Anna. Dobra, lecimy dalej. Święto Midsommara nie może istnieć bez słupa majowego. Musi być wysoki, by było go widać z daleka, i szeroki oraz solidny, by wytrzymał przez kilka tygodni, podczas których wokół niego będą tańczyć tłumy ludzi. Znalazłam doskonałą żerć przy drodze, obok farmy starego Jaspera. Zapytałam o nią właściciela, a on powiedział, że możemy ją zabrać, a sam sobie poradzę. Sam sobie nie poradzę. A to jest ciężko. Bo jest ciężka, ale widzę, że twój koń jest silny, może uda wam się tutaj ściągnąć. Proszę pana, mój koń to jest...
To jest koń wystawowy. On nie jest pociągowy. Dlaczego ja wykorzystuję do tego słabego konia wystawowego? Dlaczego? Gdzie ta żerć? Gdzie ta żertka? Doskonale, teraz musimy ją tylko ozdobić. A, liście na żerć. Słup majowy przystrajamy zielonymi liśćmi, by uczcić nadchodzącą porę roku. W lesie, który ciągnie się odtąd aż do stajni Moorlanda, znajdziesz mnóstwo gałązek. Potrzebujemy naprawdę sporej ilości liści, dlatego pojedź tam konno i zbierz tyle liści, ile jesteś w stanie unieść. No, a do tego jeszcze weźmiemy sobie zadanie ze zbieraniem kwiatków. Słup majowy powinien być przystrojony kwiatami polnymi, które są symbolem lata. Myślę, że Thomas Moorland nie będzie miała nam za złe, jeśli nazbierasz kwiatów w pobliskim lesie. Pojedź tam ze swoim koniem i przywieź trochę kwiatów. Po zawinięciu słupa w liście możesz przystroić go kwiatami. Tak, jedziemy i po to, i po to. Słuchajcie, tak sobie przesłuchałam te ostatnie 20 parę odcinków. Nie, nie 20 parę. No tak z 15 ostatnich odcinków, jakie miałam, jakie nagrałam w czasie zbierania materiałów. I muszę przyznać, że troszkę mi się głos zmienił. Już nie jestem taka, znaczy moim zdaniem, nie jestem już taka jąkała, jak byłam na początku. Trochę mi się ton zmienił. Napiszcie mi w komentarzach albo napiszcie mi tam na priwa czy coś tam. Powiedzcie mi, czy trochę się według was poprawiłam, a czy mam nadal się dalej poprawiać? Nie, nadal mam się poprawiać, a zawsze, <laughs> zawsze jest lepiej się dalej poprawiać, niż ciągle stać w miejscu. Wiecie, o co chodzi. No i no wiecie.
No dobra, mamy już liście na słupie. No, wspaniale, to najpiękniejszy słup majowy, jakikolwiek widziałem. Na pewno gorzej u mnie z czytaniem, ale to już jest norma, że nie umiem czytać. Chociaż mam 20 parę lat, co mnie przeraża i nadal nie umiem czytać płynnie. Słup majowy wygląda pięknie, ale czegoś mi tu brakuje. Już wiem, wianków, a wianki z kwiatów są nieodłącznym, tradycyjnym elementem tego święta. Tak się składa, że przygotowałam stoisko, przy którym można wykonać własny wianek z kwiatów, a tak sobie myślę, że małe wianki można połączyć ze sobą i stworzyć jeden wielki. Czemu nie? Podejdź do stanowiska i wykonaj 4 wianki, którymi ozdobimy słup. No właśnie, jak czytałam aktualizację, to oni coś skrzaczyli właśnie z tymi wiankami, że w tym roku nie będzie tworzenia własnych wianków, a takich dla postaci i dla konia. Za to będzie można je kupić w sklepie. Coś tam napisali, że są w trakcie naprawiania tego, ale tak w sumie to im tak trochę nie wierzę. I może pojawią się te wianki w tym roku, a może się nie pojawią. Stanisław, zrobiłam doskonale. Przystrójmy nimi słup. Pozostało nam tylko postawić słup, a zróbmy to razem. Na mój znak. 3, 2, raz. I stoi. Mamy to. Mamy słup majowy. Gites. Fajnie. Tak, mogę trochę nadużywać tego słowa gites. Fajnie. I w ogóle super i wspaniale. To ja już jestem. Tym bardziej, że teraz jestem nakręcona, bo jednak wypijam kawę, a jakieś pół godziny temu wypijam energetyka, także super! Patrzcie, najpiękniejszy słup majowy na całym Jorviku. Chyba nie ma najlepszego miejsca na taniec żab. Pamiętacie ruchy? Co? Taniec żaby? Tak. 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 Dobra, ja już nic nie powiem na to. Dobra, mamy chyba wszystkie zadania zrobione. Nie, jeszcze nie. Tutaj mamy jeszcze jedno u Marisol. Tam chyba jakieś podsumowanie czy coś takiego.
A, pyk. Zanim rozpoczniemy imprezę, musisz zrobić jeszcze jedną rzecz, dzięki której to święto Midsommara w Jorviku zapadnie wszystkim w pamięci. Wiesz, co mam na myśli? Tak, tak, musimy jeszcze zawiesić flagę Jorviku na szczycie słupa majowego. Twoja pomoc jest niezastąpiona, nie poradzilibyśmy sobie sami. Dlatego to ty możesz teraz zawiesić flagę. Pora na wspinaczkę. Aha, dobra. No dobra, wieszamy flagę na bardzo dużej wysokości. A przepraszam bardzo, gdzie są służby bezpieczeństwa, które mnie ewentualnie zabezpieczą albo złapią, jak spadnę? Co? Jakaś uprząż? Ubezpieczenie? Chyba w ogóle nie znają takiego słowa, ale dobra. Zawsze płaczę, kiedy widzę powiewającą flagę Jorviku. Każda dziewczyna, która kocha konie, może nazwać Jorvik swoim domem. Nawet jeśli urodziła się gdzieś indziej. Tutaj tworzymy rodzinę. To będzie najlepszy festiwal letni ever. Czas włączyć muzykę i rozpocząć bankiet. Rozpoczynamy letni festiwal. No to co? To chyba byłoby na tyle. Możemy jeszcze sobie zerknąć tutaj. Witaj w namiocie letnim. A mówiła, że w namiocie czasem można zobaczyć wizję związaną z kimś bliskim twojemu sercu, a może nawet twoją miłością. Musisz zebrać 7 niepowtarzalnych kwiatów, a zanim do niego wejdziesz. Kwiaty ukryliśmy w różnych miejscach, a na terenie festiwalu. No to co, pozbieramy te kwiatki, co? Zobaczymy, kto jest moją miłością.
No dobra, mamy już 7 kwiatków. Zobaczmy, kto jest moją miłością. Masz już 7 kwiatków, wejdź do namiotu i zaczekaj na wizję. No to patrzymy, kto jest moją miłością albo bratnią duszą. Aha, światełko w tunelu. Kto się za nim kryje? Aha. Facet z get. Nie no, super. A tu jest moje miłości. Mój Bret Angel. Mój chlebek. Mój chlebek jest moją miłością. No to co? Będziemy chyba już powoli kończyć dzisiejszy odcinek z aktualizacji. Zerkniemy jeszcze tutaj do sklepu. O właśnie. Są wianki. I one są to... Ojejku. One są po jednym szylingu. Ej, to fajnie. Nie no, fajnie, super. Naprawdę. Podoba mi się to. Ale więcej chyba nie kupię. Więcej rzeczy, bo jednak <laughs> mam trochę ograniczone <laughs> miejsce. Chyba że na szybko posprzątam, ale raczej wątpię. Nie, dobra. Nie będę tutaj sprzątać, ale po prostu sobie obejrzymy te ciuchy, co tu są. Bardzo fajny letni zestaw. Można sobie skompletować albo taki pomarańczowy, albo taki niebieski. Rękawiczki, buty. Zestaw dla konia z bosalem. No dobra, to chyba już będzie koniec tego odcinka. Będziemy już kończyć. Ja będę kończyć. I chyba widzimy się w następnym odcinku. Nie jestem pewna, co to będzie. Wiem tylko tyle, że planuję właśnie tylko ten odcinek z podsumowania półrocza. Cała reszta wychodzi taka przeważnie bez planu. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym, być może za tydzień, albo dopiero w podsumowaniu. Zobaczymy jeszcze, albo nie, dobra. No to pa!
But I will fade.